Cześć, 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 witam was widzowie w kolejnym odcinku i to nie na odcinku z G cztery Skins, tylko dzisiaj zagramy sobie w Liar's Bar, bo y, widzowie mi pisali, że jest nowa mapka, więc, znaczy mapka, tryb, więc trzeba go sprawdzić faktycznie. Y, no i ze mną jest ta przepiękna ekipa, tutaj Tomek wam się już zbliża do, <laughs> zbliża do kamery, jest Weiser, witam,
Siemano, kolano, witam.
Elo.
i jest Damian.
Cześć.
No, y, pamiętaj, że zostawić suba, lajka, komentarz, a my startujemy.
Dobra, jeszcze tylko zasady przeczytam, bo to
No.
A, bo jest nowy ten, tak?
jest nowy tryb. Tak, że y, zasady zostają tak jak w, y, w oryginalnym Liar's Decku, czyli nie, nie gramy tego na trzy karty, tylko na pięć.
No. No. No.
Y, no, jak będziemy strzelać z pistoleta, nie? To runda się nie resetuje, tylko dalej gramy tymi kartami, co mamy.
O!
Aha.
To spoko jest.
Y, I jest jakiś Joker round.
Okej.
Okej.
To sprawdźmy to.
Y, no dobra. I tam jeszcze dwie rzeczy, ale to nie będę wam mówił, to będzie niespodzianka.
A to tylko jeden tryb nowy?
Tak.
Okej.
Ready?
A, ready, dobrze.
Okay.
Ja
A, no.
Ready, a tu...
ostrzegam, że będę konsumować w trakcie nagrywek, bo jestem głodny.
Tak. Tomek się oburzył, że trzeba kamerkę jest świeżo po barberze. Aha. Wejdź na stronę G four skins kropka com i użyj kodu TOKIOX, aby dostać plus pięć procent do depozytu i dla nowych użytkowników darmową skrzynkę do otworzenia Milspec. Na stronie macie wiele dostępnych metod płatności, na przykład Blik, przelewy, karty płatnicze, a nawet możecie płacić swoimi skinami. Co jakiś czas będą pojawiały się eventy, z których możecie zgarnąć fajne skiny. Możecie tworzyć własne skrzynie i otwierać te, które są już dostępne na stronie. Dodatkowo możecie tworzyć i toczyć bitwy z innymi graczami. Jeśli macie kilka skinów i chcecie zamienić go na jeden, to na stronie jest możliwość zrobienia kontraktu. Pamiętajcie również o otwieraniu skrzyń bonusowych za zdobyte doświadczenie na stronie i dziennego bonusu co dwadzieścia cztery godziny.
O! Tomek, jaka to jesteś...
Co ty tyle kart? Zawsze to było?
Nie, tu jest więcej. Tu jest dwadzieścia, dwadzieścia osiem kart tu
Kurde.
To było chyba wtedy po sześć.
jest. Tak, tu jest y, dwadzieścia osiem.
Po osiem.
Gdzie się patrzy znowu? Po faka mogę pokazać!
Ej, czekaj, ale...
Jak to zrobisz? Ej, też mogę.
Ty kurwo.
Jak się ten... Aha, look a card.
A ty nie masz faka, patrz! Ten nie może pokazać.
A jak się pokazuje faka?
Teraz ja.
Ej, kto zaczyna?
O, patrz!
Ja zaczynam. King's Table? E, to łatwe. Jak rzuca się?
Ej, ma się w ogóle... Po siedem kart.
<laughs> Ale czekaj, jak się zaznaczało?
No. Spacją i na E rzucasz.
Yy, spacją się zaznaczało, tak?
Tak.
Tomek.
Yy, I na E rzucasz.
Tomek.
Co?
Spójrz na mnie. Tomuś, spójrz na mnie. Tomuś.
Co?
Tomek, spójrz na mnie.
Halo?
Ej, Pewor, patrz.
E, czekaj, co trzeba dać? Jaki on głos dziwny.
Masz dziwny, no.
Ja gadamy w grze, czy gdzie?
Nie no, na TeamSpeaku.
On
Yy...
Co? Z kim ty mówisz?
oszukuje!
Do kogo ty mówisz?
Ja do was gadam.
<laughs>
Co? Ja nawet nie wiem, co ty mówisz.
To do was.
Fuck you.
Dobra, eś.
Ale to kończymy, co?
Ta, jebać go, eś.
O matko, o, głowa mnie boli.
Łeb. No na pewno, na pewno.
Ta, na pewno, na pewno.
O.
Kurwa! Do czego?
<laughs> Tomek dał asa jakiegoś.
No, zobacz, dwa dobre dał i jedno chujowe, ty. Co ten głupek?
Ale runda się nie kończy, runda się nie kończy, gramy dalej.
Pierdolę.
Iruriru, papatom.
Chyba że on kończy. No niestety.
Dupa.
Ej, zobacz, tam mistrz Ugłej jest z tyłu za Tomkiem.
Ile kart jest? Masz, masz, fuckersa.
No widzę.
Teraz Queen Table.
A, że kontynuujemy.
Tak, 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 z tymi
No, tak, tak, tak.
A, to łatwe, patrz.
kartami co masz. One Queen.
Two queens.
One queen.
Think again.
<laughs>
One kisses from me.
Oj, chyba, chyba kończymy, co?
No, to ja, ja jest... Eee...
No nie wiem, Ola, czy to wygrasz.
Two queens.
Hmm. Hmm.
Liar.
No dobra, miała na koniec jeszcze.
Dobre dała.
<laughs> Papa, Weiser, papa.
Kolego, papa.
Beauty and luck. Let's hope I have both.
Nie, nie poleci.
No, farciarz.
Szkoda.
Ale, ale dalej gracie.
Ej, patrzcie, jaką, jaką kratę ma ten, yy, ta panda na brzuchu.
Jak to może dalej grać?
To jest dzik.
Ja nie...
Aha.
Dzik? Jaka panda tam z tyłu?
Nie ty, tam z tyłu.
A to ja nie widzę, bo mi jakiś knur zasłania.
Liar.
Co to kurwa jest? <laughs> No przecież jak mogę to zagrać inaczej?
<laughs>
No nie mogę już inaczej.
Jakie gówno! Zastrzel mnie,
Pięknie,
Papa.
proszę.
pięknie.
Papa.
Don't fail me now.
Zastrzel.
I co teraz?
Trzymały.
Aha.
Bo Ola ma jedną kartę.
No, nowe rozdanie.
Ja win.
Nie, nikt nie wygrał. Nikt nie wygrał, bo on no, ostatni żyjący, nie?
Aha. To nieźle, że ja nie wygrałam.
Dobra, asy, as.
Ale karty dostałem.
O Boże święty.
Three aces.
<laughs> No nie, i teraz asów nie będzie.
Za szmata to jest.
No nie gadaj. Trzy króle dał.
Weiser, mnie nie oszukasz.
Dobra, Tomek, pierdol się.
Zabij mnie, proszę.
<laughs> E.
Strzel.
Olu, Olu, Olu!
Let's
Co?
Ja nie do niego.
<laughs> A to miało być do mnie?
No i Joker's Table, co?
Tak.
Jak się gra Joker's
Ej.
Aha, to może być
Table?
Ej, same jokery?
Joker Stable.
No nie wiem właśnie.
Nie no, jokery.
Aha, może być Joker Table.
Jak on trzy jokery ma?
Nie ma.
Ej, to jest jak chuj wałek, jak chuj.
Nie ma. <laughs>
A, pierdol się.
To jest wałek. Ej, no jak trzy jokery?
A pierdol się, ty chuju.
Sprawdzać go?
No sprawdzaj, sprawdzaj.
No. Dawaj.
Aha, no zajebiście, że sprawdził.
Three jokers.
Oh my.
Ty chyba jesteś normalny.
Liar.
Think again.
No.
Aha, no ale to nikt jokerów nie miał.
Za pierwszym! Aha. Wytrzymali wszyscy.
Dawaj coś innego.
Ej! Ola!
O, Queen's Table, a co ja mam?
Co?
Widzisz tam z tyłu za Tomkiem, jakie postaci są?
No.
Mistrz Oogway i Kung Fu Panda.
Mega Kung Fu Panda no, z skorupą na plecach.
Queens.
Ale...
No jak? No, to jest Mistrz Oogway przecież, idioto.
No jest.
Kisses from me. Queen.
Aha, na pewno.
To co mamy teraz? Queen?
Queeny, Queeny.
Dobra.
Laja.
No, szmato!
Czemu ty nie wierzysz mi?
<laughs>
Ej, ale
Czemu ty nie wierzysz?
No nie no.
te faki dobre. A co to jest to? Aha. Dobra, lecisz za drugim.
Ja już ma trzeci, nie, drugi.
Drugi, drugi, trzymam się jeszcze.
Ola za pierwszym pójdzie.
O, Kings.
Nie.
No to S z wami teraz.
Two kings.
Two Kings.
Ale w chuja zrobił.
Wiadomo.
On nie ma już kartek coś.
Kings.
Aha, kur, mogłam go sprawdzić.
No nie mam. Mogłaś, mogłaś.
No mogłaś, on w chuja zrobił.
Poleciałeś w... Gra w chuja. Mhm, no nieźle.
No.
Liar.
Nie, no co wy robicie?
Dobra.
Ej, skąd on ma karty cały czas takie dobre?
Dobra. Z...
Olu, czemu mi nie ufasz?
No ufam, ale <laughs> długo się zastanawiałeś.
Let's hope this
Dobra,
Bo
one
Bo
nie.
jadłem,
wpierdala
Lecisz za pierwszym.
przepraszam, bo jadłem.
przecież, no.
Zapie... O.
Nie.
Walka trwa. Jeden versus jeden. Ej, my tu tylko jedno rozdanie chyba zagramy. W sensie jedną rundę.
Ale to jest, to jest, to jest pogrzane. Ty w ciągu jednej rundy możesz
E, co teraz jest?
As.
trzy razy se strzelić.
No.
One ace.
Sorry, Olo. O nie, nie!
Na pewno, ale wchujowali.
Kurwa, nie tą kartę wcisnąłem!
On się śmieje, Ola, sprawdź na kamerce.
To czemu ty to sprawdzasz?
Wiem, a, ale... Bo nie mam...
Czemu ty to sprawdzasz?
Bo...
Ale, ale on się śmiał!
Bo nie mam... Bo nie miałam co zrobić. Mia, mam, miałabym ten. Nie miałam co zrobić.
W sumie jak przeżyje, jak przeżyje, to teraz coś innego będzie, nie?
Nie miałam co zrobić.
Tak.
Huh.
Bo to, Tomek teraz asa nie ma, to ciekawe.
Ja wiecie co?
No i ciekawe teraz.
Queen, nie ma Queena, na bank nie ma Queena. No, Ola, graj bezpiecznie.
Ciekawe, co tam Tomek ma w ostatniej karcie.
Graj bez... On ma króla jakiegoś czy coś.
Oj, Ola chyba też bezpiecznie nie może.
Ej, powiem wam zaraz, co się odjebało.
Nie no, ja nie miałam, nie mam co zrobić, jest tak do dupy.
Ej, powiem wam, co się odjebało. Zamiast, zamiast dwóch dałem jedną kartę. Mam asa w rękawie.
No.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Papa.
Ja
Kurwa
Ej, jeszcze nie.
pierdzielę, jaka runda.
mać, co wy robicie? Zgincie.
Ej, jeszcze w ogóle runda to trwa, jeszcze ktoś, jeszcze sobie ktoś strzeli.
I najgorzej jakby ktoś w pierwszej kuli padł. Patrz, ile by siedział i czekał. Aż skończy się. Teraz co?
No i, no i co ja mam kurwa zrobić?
No graj. No ja cię sprawdzam.
No co, no nic. No,
No nie, no bez sensu to jest.
<laughs> No Anluku, no bo trzy razy, trzy razy królowa była, no jakby.
no przecież ja tak samo miałem, no. Ej, Ola sobie podczas jednego rozdania cztery razy strzeliła.
Da.
Tak.
I przeżyje jeszcze.
Żegnamy cię, Olupa.
Nie. No.
No i poszła.
No dobra, Tomek. No co ty robisz, no?
King's Table, King's Table. Nie no. Sterowałeś odcinek Oli, Tomek.
O, a ja sobie zjem jeszcze tortilkę.
Co teraz jest? Kingi?
Króla.
E, to łatwo. Patrz, co ja robię.
Liar. Liar.
No i po co to sprawdzasz?
Szkoda, że ja nie widzę waszych kart. A co to jest to?
Bo mi króla się... Ej!
Ej, co jest? Ona wstała!
Co ona wstaje, ej!
<laughs>
Ej, co jest? Lecisz, łysy.
Don't fail me now.
Nie, proszę.
No nie, no cztery.
No patrz, jaki fart! No na pewno Joker. No i co? Nikt nie ma Jokera. Na bank nikt nie ma Jokera. No łysy.
O, tu też se panowie grają.
Łysy. Łys, ej, łysego skikowało.
Joker.
Łysy, łysy zasnął.
Ta, one Joker, na pewno. No kurwa, wy mieliście?
No.
Ej, skąd wiedział?
No ginę.
Jak ten debil cały czas mówił, no nikt nie ma Jokera, nikt nie ma.
Ja pierdolę.
Aaaa!
<laughs> Elimination.
Tomek nie ma Jokera.
Za trzecim.
Jezus Maria.
Za trzecim. No nie, no nie może Tomek znowu wygrać, no.
Jakie mamy? A, Queen.
Two queens.
Sprawdź go. Ej, ja mogę pa to, pa.
To ty tam, co ty tam gadasz jeszcze?
No tak. No ja też tak zrobiłam. Ale...
Ja stawiam, że Lis wygra.
One queen.
Ty, głupcze, co ty robisz?
<laughs> Głupcze.
Gówno. Ej, ja zginę za pierwszym.
No gówno to ty chyba jesz.
Nie, to drugie jest.
To drugi twój.
Nie, masz drugie.
To żegnamy się, pa. A jednak.
Ja... Jesteś takim farciarzem, nie?
Kings.
I pa tam Ola z tyłu, co na barze się dzieje.
Widzę, łoją wódę.
Ej, ale kocica jest kurwa przy barze, ja pierdolę za tobą, Pewor.
Tomek.
Widzę.
Wow.
Ta w okularach jest taka, no.
Kurwa!
Two Kings.
Tą kartę wcisnąłem, no ja pierdolę, muszę sprawdzić.
Szmato ty.
Ja pierdolę.
O dobrze, że zjebałeś.
No to łysy, no.
Mhm.
Ja miałem trzy asy na koniec.
Niestety. Tomek wygrał.
Nie, jeszcze przeżyję to.
Nie, nie ma szans.
Left. Let's hope I have both.
No.
Co jest?
Patrz! pięć na sześć, nie?
Pierdolony fart i przegrałem przez to, bo ja teraz zginę.
Jebany fartuch.
A, on ma asa na rękawie! <laughs> Kurwa.
Skąd wiesz?
To mówił, chwalił się.
No bo powiedziałem, jeszcze ja pierwszy rzucam, no.
Ale ten tryb jest
No po co mówiłeś?
No ale co by ci to dał, jak skoro musisz sprawdzić, jak ja mam ostatnią kartę?
taki...
Nie, mogłem przerzucić teraz.
No tu się, tu trzeba inaczej grać, tu trzeba...
Nie mogłeś przecież, jak ja nie mam karty.
Tu nie możesz szybko się wyrzucać z kart chyba w takim wypadku.
No, nie można.
Oj, wygrał Tomuś.
No, za szóstym.
I am the champ right now.
No nie, no Tomek pierwszy, co jest?
To jest...
Dziku!
To co, jeszcze ten tryb, czy inny
Uuuu.
In, inny
jakiś szybszy?
Ła, ła, ła.
szybszy tryb. Inny szybszy.
Inny szybszy. No to inny szybszy to będzie...
Liar's Devil. Chaos. Devil.
Devil. Zwykły, nie?
Może...
A Liars... A, Texas Upcoming dopiero jest.
Mm, może być, no.
To ready.
Ta, poker i Texas Upcoming.
Oj, pokerka. No, Ola ready.
A, ready. Już.
Ale kocica, widzieliście jak się ładowała?
Tak.
No, dalej siedzi. O!
Ola Luna.
Ja mam przed sobą ją teraz. Patrz ile kart, zobacz. No i tu mnie jest, nie?
To jest dwa razy Joker, no.
No tak, proszę.
Gdzieś tam patrzysz. Ja nie mogę jej zobaczyć.
No ty nie możesz, ty nie możesz.
Ty tam se możesz na tego smoka tam patrzeć.
<laughs>
<laughs> Co jest za peworem.
<laughs> Mm.
Pfizer.
<laughs>
Go cry.
Oj, to miało być... <laughs> Nie, to...
<laughs> No masz, kurwa, babo.
Co?
<laughs>
No co? A C?
Ej.
A C pajace.
A, a, ace pajace.
Two aces.
Ace pajace.
Hmm.
Two aces.
Każdy po dwa, proszę, jak ładnie rzuca.
No szmato jeban!
Charge this.
Pierdol.
Zgodnie z matematycznego punktu widzenia nie mogłeś mieć dwóch asów.
I...
Skąd wiesz?
Bo ja miałem jednego.
No, no tak, a reszta mogę nie mieć.
Guess who wins?
No to mogłeś ich sprawdzić też. Kurde.
Spierdolony. Dobra, rucham cię Tomek teraz.
Nie, nie mów tak.
<laughs> Ace'y.
Teraz asy. No i patrz co się dzieje.
Ace'y na stole.
O ja pierdolę, jakie karty.
Two aces.
Two aces.
Again.
Ej, nie pokazuj mi fuckersa.
Ja pokażę wam Fokersa.
Dobra, zgodnie Weiser z matematyczną tutaj wiesz, to
O! Teraz
Ej, Ola
o,
trafiłam.
pokazała mi
Ola nie
No patrz, no
faka.
mogła mieć dwóch.
patrz.
Zgodnie z...
One ace.
A jeden, zobacz, jeszcze miał jednego? Ja.
Nie, wtedy nie miałem.
One ace.
Bless you.
Uwaga.
Ace. Ha ha.
Liar.
Co to?
Ha! Mam cię, kurwa!
A liar!
Ale to wszyscy, ale to wszyscy.
Ej, pojebańcu!
Ja.
<laughs>
Strzelajcie se tam, kurwa.
Pojebańcu! Jak ja zdechnę, to ja nie gram.
Nie, ja... Ej, co mi fuckensa jeszcze pokazuje? O, no i wszystko.
O!
Darling.
Pierdol się.
Charge this.
King's Table.
Tamten ciekawszy tryb, ale no dłuższy jest, nie?
O.
Ej, a ja w ogóle widziałam, że do repo dali teraz, że można się ubierać.
No to zagrajmy w to.
Jakąś aktualkę, że można się ubierać, jakieś włosy sobie robić i inne rzeczy. A co teraz jest? Kingi?
Kingi.
Już.
Two kings.
Two Kings.
Mhm.
Two kings.
One king.
Here's a gift.
<clears throat> Słuchajcie.
Bless you.
No na pewno tyle.
Ale coś matematycznie to się nie zgadza, Ola, wiesz?
No nie zgadza się coś.
Liar.
Olu, naprawdę żal.
<laughs>
Żal kropka P L, że sprawdzasz taką osobę jak ja.
Żal. Żal kropka P L.
Dobra, Tomek, patrz to.
I to będzie twoja wina.
Ale w poprze poprzedniej grze na mnie krzyczałeś, że ci nie wierzę, a teraz mnie okłamałeś.
To będzie twoja wina.
I co? No widzisz.
No bo tak się buduje właśnie zaufanie.
Tomek jest kłamcą z natury, nie, Weiser?
Aha, aha. Tak się buduje zaufanie, widzowie.
No, i tam.
Musicie kłamać. Znaczy nie kłamać, a potem kłamać. Okej.
No tak.
Co teraz?
Okay. Ace.
Ace.
O.
Player two.
Przypominam, że było sześć asów na sam start stołu.
<laughs> Co ty,
<laughs>
Co ty
Ola, dałaś?
O,
zrobiłaś, ty?
Dobra mi zło?
kłamczucha!
No bo kliknęłam przez przypadek, powiedziałam takie oj, a potem sobie ten.
Ta, ta. No to oj teraz będzie, zobacz.
I Weiser słyszał to oj i...
Oj, oj, oj.
Nie, nie słyszałem właśnie.
A.
Sam się zdziwiłem, że miałeś jedną dobrą, jedną złą.
Ja miałem dobre karty teraz, na chuj to sprawdzasz.
Ja miałem wszystkie
O
Ja miałem
chujowe, no bo miałem wszystkie chujowe.
kliknę.
zajebiste właśnie.
A ja wszystkie chujowe.
Powiedziałam...
I Tomek by sprawdził, bo trzy zajebał.
Powiedziałam oj, bo ten.
Teraz królowie.
Tak.
E, teraz król.
Ale porno mam.
Two kings.
No na pewno.
Three kings.
Three cards.
<laughs> Ej, no może mieć.
Ej, ja zaznaczę, że to się nie może...
King.
<laughs>
Dobra, no to lecimy. Tylko powiem, że coś się już nie zgadza, nie?
King.
Tak, matematyka jest jakaś ciężka tutaj.
No coś się nie zgadza.
Kings.
One king.
Ja to twoja postać mówi.
No.
One king.
Liar.
Ha ha.
Haha!
Tak jest.
Dobra, ty jesteś tak...
Ostatnią miała dobrą.
Olu, a dlaczego mnie nie sprawdziłaś?
Ty jesteś tak upo. Nie wiem, bo kazałeś...
Ej, musiałem, bo miałem trzy asy teraz.
I take no chances.
Bo już sama nie wiem, czy ci ufam, czy nie.
Huh.
You're done.
Kaiser ma zero na sześć, musimy go stłamsić.
No a kto ma? A to ja mogę go sprawdzić. No to patrz.
Ja jestem też chora, więc mi myślenie dzisiaj przychodzi z trudnością.
Co my tu mamy? Co Kingi?
Oj nie, już kliknęłam coś.
Nie, nie, nie.
A to możesz odhaczyć przecież.
A, mogę.
Możesz, no.
Dobra, a co mamy?
Ty.
Kingi?
Ja mam w sumie spoko.
Nie, a się, ja czemu R chciałam rzucać?
Lights out.
Mm.
Two kings.
No i matematyka źle idzie tutaj.
Mówisz, że sprawdzić Tomka?
Dobra. Jest runda. Nie, ja bym nie sprawdzał go.
Tomek.
Charge this.
One king.
Patrz, patrz, pa,
<laughs>
Ale to debil poszedł jak chuj.
patrz mi w oczy! Patrz mi w oczy, Tomek!
Patrz, patrz, Olu!
King.
Dobra, tak, tak jesteś. No i wszystko.
No, sprawdzaj sobie teraz, sprawdzaj.
Ja bym sprawdził to.
King.
No na pewno. I co ja?
Liar.
No. Za tamtą
No
A,
Ale cię
rundę.
wyjebany został!
zrobili, ty.
Za tamtą
Wyjebany!
Znowu zrobili.
rundę!
Dobra, pierdolcie się wszyscy.
Eee!
Ale cię wyjebali, ty.
Patrz, patrz, ginie.
Guess who wins?
Papa.
Elo.
Ja pierdolę,
Ej, Baweł dead.
Aaaa.
nie no. W chuja wszyscy polecieli na starcie, mówię się, może wykaraskam z tego jakoś. Jola, nie sprawdziłaś sroma.
A powiem wam szczerze, trzy,
Szcze- ale szczerze.
Ale szczerze powiedz.
szczerze, trzy fałszywki zajebałem.
Ale szczerze.
No mówię, wiedziałem, że to na koniec było złe.
Tomek, wiesz co ci powiem? Patrz.
Co?
Ej, ja rzucam?
I thought I
Tak.
Ja nie mogę zaznaczyć kart.
knew the
Jak nie możesz?
Queen.
Kur... Ja pierdzielę!
Dobra, dobra, kogo ty chcesz chuja
Ja pierdzielę.
Dobra.
zrobić z tym devilem?
Zepsułam.
Dobra, trzy fejkowe, trzy fejkowe, trzy fejkowe.
Patrz, trzy rzucił, ja!
Dobra, ja zrypałam. Nacisnęłam. Dobra, Tomek.
Wałka chciała przycisnąć. <laughs>
Co ty tu robisz? Trzy.
Ej, no ugadaliśmy się, że nie sprawdzasz mnie.
No ale Tomek, trzy. No przecież to by...
No ja przez ciebie masz krew na moich rękach.
Nie.
<laughs> Masz krew na moich rękach.
Aha i...
<laughs> Ej, a ile ja mam?
<laughs>
Trzy też.
Trzy, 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 zero macie.
Mhm. Dobra, Weiser.
No teraz Weisera tylko Tomek może sprawdzać.
Weiser.
Weiser to cheater, kurwa. O, ejsi, kochanie.
Masz, babka.
Here's a gift.
O.
<laughs>
Widzę, co Tomek ma za karty.
Nie, niemożliwe.
Dał złe i trzyma dobre na koniec, zostawił.
Two aces.
Teraz, teraz da dobre. Trzy. Nie zastanawia się, to raczej nie ma dobrych trzech.
Olu, miałeś Jokera?
Słyszysz mnie?
Nie powiem.
Słyszysz mnie?
Ile jest Jokerów tutaj w talii? Jeden?
Dwa.
Dwa.
Tomek, co kminisz?
Kisses.
Ale kmini, ale kmini.
Szmata.
Yes!
Ile <laughs> dali wziąłem?
Ale kminił, kminił i wykminił.
Yeah! Mówię, kurwa, to trzeba pomyśleć.
A co miałeś? Chujowe trzy.
Ale patrz. Giniesz!
Za pierwszym, za pierwszym, patrz.
Let's hope I have both.
Nie.
Ha.
Ta jego postać się trzyma.
Nie no. On do końca, do, do piątej kuli, do szóstej.
Queen Sea. Queen Stable.
Dobra, Weiser ma chujowe karty jak coś.
Two queens.
Na pewno. Tomek, że tego nie sprawdziłeś. On ma trzy dobre i...
Liar.
Przykro mi, Olu, że mi nie ufasz znowu.
<laughs>
Przejedziesz się na tym, tyle ci powiem tylko.
Guess it's showtime.
<laughs> Nie, co ona robi, kurwa?
Unika kuli.
No ja bym powiedział, że coś innego. Że łyka kulę.
Co byś powiedział?
Tomek.
Co byś powiedział?
Tomek jest zbereźnikiem.
Że łyka.
Że co robiła? Mhm, że łykasz kulę, Ola?
Mego. Gadasz.
O!
A Stable.
Two aces.
Bajzer.
Eight kisses from me.
No. <laughs> Co jest, ty po trzy?
No na pewno.
One ace.
Się dałaś tak, Ola?
Kurwa, mogłam...
Two.
Boże, ty się tak dałaś naprawdę.
No, ale no bo...
Olu, powiem ci tak tyle. Teraz czy później sprawdzasz?
A po co ma złe?
Two aces.
Hej!
Tomuś żabko.
<laughs> Co zrobiła?
Kurwa, co?
Teraz czy później?
Teraz czy później? No.
Dobra, Tomek. Bye, bye.
Lecisz, lecisz, lecisz.
Papa. Jo! Dwóch wyeliminowałam. Brawo, boss.
<laughs> A co Tomek, dałeś złą teraz czy dobrą?
Ja miałem ostatnią złą. Ona by sprawdziła i tak, no.
One queen. Two.
Ale ta świnia jak leży na dedzie.
Liar.
Że...
<laughs> Oj, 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 oj.
Ej, tam panda napierdala worek, nie widziałem tego.
Łysy, bo ci się pali trochę grunt pod stopami.
Papa.
Don't fail me now.
Aj, myślałem, że Ola wygra.
A ja mam cztery?
Czwórkę masz, no.
Boże.
Łysy na fokusie teraz.
Two aces.
Two aces.
Chujowe dał.
Two aces.
Nie, czemu?
I teraz ma trzy dobre.
One ace.
A nie, jednak nie.
Three aces. Liar.
Ja pierdolę, jak mnie robi.
Laja!
Ale się robi, łysy, co się dzieje?
Papa, Weiser. Czym się...
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Ucieczka.
To jest ta pora.
Hope I have both.
Nie.
No kurde,
Ja pier...
Ej, ten warzy...
no.
To...
No farci, farci.
No ale jeszcze raz go sp- ten porobisz i będzie git.
Ale kurwa, kocica tutaj przy barze jest.
Queena.
Two queens. Liar.
<laughs>
Dobre dał, ajajaj.
A przykro mi, Olu, ale żegnamy się z tą grą.
No niestety.
Kto nie ryzykuje, nie pije
Trzymaj się.
Nie, Ola przeżyje, Ola przeżyje
szampana.
Nie przeżyję.
i be...
Ech, bardzo było miło tutaj uczestniczyć z wami.
Trzymaj się.
Nie.
No ja pierdolę.
Try harder.
<laughs> Ostatnia szansa.
Queen.
Two queens. Liar.
Aj chuj, G G.
Mam cię, mam cię.
Olu, powiem ci, że kłamanie ci nie idzie, tylko tyle ci powiem.
Oj, oj, oj.
No bo, no bo ja nie umiem, no.
A może zeżresz kulę i przeżyjesz?
Dobra. Co ty gadasz?
No niestety nie.
Nie. No i dobra, no i Weiser win, ale i tak,
Królik kaput.
Iść.
Jeszcze faka na go.
i tak, <laughs> i tak dwóch porobiłam i jeszcze Weisera trzy T. Więc
Przy tego.
no.
Tego.
Także żegnamy się. Dzięki śliczne za oglądanie, miłego. Pa, pa!
Eleanor.
Nara.
Nara.